Bity na DM, ale od razu mówię, ja nie będę płacił żadnych 2000 czy cokolwiek za bit. 150 euro za bit będę płacił, bo na razie nie zarabiam na tym. Gdzieś sobie sam bity robiłem, kurwa, wiecznie sam robiłem. Jest wszystko za darmo, my umiemy mix master, my umiemy sami okładki <laughs> robić, wszystko. Pamiętacie te stare okładki z pistoletem na tym? My sami okładki robiliśmy, mix master, bity robiliśmy, <laughs> sami się nagrywaliśmy, sami klipy kręcimy. Posłuchaj ty mnie, nie. Jaki ja mam zakaz prowadzenia pojazdów? O co tutaj chodzi? Ja po prostu nigdy w życiu nie zrobiłem prawka, kurwa, bo jestem leniem. Jaki ja mam zakaz czego? Nie mam żadnego, nigdy nie robiłem. Wziąłem trzy razy, kurwa, raz wziąłem od starego, raz wziąłem od faceta, od jedynego faceta, z którym moja mama się w życiu spotykała, znaczy związek miała poza moim ojcem, po ojcu już. I raz chyba wziąłem od cioci nawet. Ja trzy razy w życiu jako małolat wziąłem pieniądze na te prawo jazdy, kurwa, za każdym razem mi było szkoda, patrzyłem na te pieniądze i wydałem na ciuchy. <laughs> Potem się w rodzinie musiałem tłumaczyć. Dzisiaj mój outfit jest mega tani i leżę w Nike'u i w t-shircie Bossa. Nie. Polska miłość zawsze była na tym bicie. Meek Milla, Lil, ten Rest in Peace Snoop.